Nowość w KIS List. Wtyczka KISer na sterydach. Od teraz we wtyczce KISer możesz włączyć funkcję automatycznego sczytywania kategorii produktu przez A I. Dzięki temu po uruchomieniu wtyczki na stronie dowolnego produktu, sztuczna inteligencja automatycznie ustawi kategorię produktu we wtyczce. By włączyć tę funkcję, wejdź na Twoje KIS Listy. Następnie kliknij ikonę ludzika w prawym rogu i kliknij Ustawienia. Następnie rozwiń listę Ustawienia zaawansowane, znajdź funkcję Automatyczne rozpoznawanie kategorii przez A I w KISerze i ją uruchom. Teraz wystarczy wejść na stronę dowolnego produktu, uruchomić wtyczkę, a A I automatycznie ustawi kategorię produktu. Pamiętaj, że jest to sztuczna inteligencja, więc zawsze sprawdź, czy kategoria została dodana poprawnie. Oczywiście zawsze ją możesz zmienić ręcznie. Daj znać, co myślisz o tej nowej funkcji i koniecznie zostaw kciuk w górę pod tym filmem.